Ja z tej strony ErVin i witam was w szóstym odcinku z Move or Die. Ze mną dzisiaj jest Champok, Mikser i bot Joe, który zastąpi bota Jacoba.
Ja.
Elo?
Z dużej różnicy nie będzie i let's go.
O, bot to bot! Tylko że we ciszy.
Ta.
Nie będzie się odzywał, taka jedyna różnica w sumie.
Yy, dobra, to...
Może nie pamiętam. Nie będzie.
Zawsze same te konkurencje.
Tu, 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 tu.
Nie ma innych.
My musimy kupić sobie. A nie graliśmy zbytnio. Nie graliśmy od ile? Od sześciu miesięcy.
No dawno nie było.
Od sześciu miesięcy, no.
No nie było tak dawno. Tak, na czas szybko leci, widzowie.
Czemu mam podłączonego pada i czemu mi daje instrukcję, jak napada?
Pomiń.
To jest, nie pamiętam. A.
A, bieg rakietowy.
O kurda.
Nie! No to super start.
A! Co jest?
Łobaben!
No i super, bot wygrywa.
<laughs> Zapomniałem się skacze.
Nie! Nie chcę wyjść do menu.
Ja w ogóle...
Czy, pod czym grasz? Wsadem?
Tak.
To, no, no to, to W po prostu skaczesz.
Ja to w ogóle... O ty kurde.
No, co chciałeś powiedzieć, Miki? Kurde, za cicho dla mnie gra jest.
O, mogę być jak...
Uuu, ja to w ogóle ten. Zapomniałem, że, że w tej grze się nie...
O nie!
O ty kurwa!
Nice. Albo nie nice, bo to...
<laughs> Dawaj to! Nie!
Nie, teraz przerzucił! Op!
A!
Idealnie. Gdzie prawie mi Miki chciał zabrać tego.
Rzuciłem!
Nie!
Dawaj to!
No co?
O, co się stało? Teraz mi się fartło.
Co to było?
No nie no!
Szymon mi odebrał piłkę i złapałem ją z powrotem w locie. To się nazywa umiejętnością na pewno.
O, to lubię.
Ja nie.
No bocie ty zjebie! O. Fuck, fuck! No super mi tak dobrało.
O, fuck. O nie! Serio, Jezu!
Dlatego nie lubię tego trybu. Jest fart.
Kto dał wyścig?
Zależy, która strona szybciej się zacznie rozpadać. Ja, ja dałem i Szymon dał wyjść.
Czemu? Przecież ten.
<laughs> Bo jest bardzo ten fascynujący, nie?
<laughs> Bruh.
Uuu. <laughs> S?
To ma...
Dobra, drugie miejsce jest, nie jest źle.
Ma, ma sam sam zrobić ja?
No. Dobra.
O, no i dupa przegrałem.
Czy ja jeszcze umiem? Czy ja jeszcze umiem to robić? Czy już Szymon jest ode mnie lepszy?
Nie, w tym nigdy nie byłem dobry.
<laughs> Byłeś.
Nie. No, nie, to spycha mnie.
Bro, spadłem. Okej, ledwo, ledwo, ledwo wygrałem.
A to nigdy nie byłem taki dobry.
Nie no, a nie, Miki był drugi.
Dwa punkty.
Boże, ile w to się nie grało.
Bieg rakietowy, no, tylko że znowu mnie nie targetowało.
Mnie, zac- mnie zazwyczaj targetuje, że przyzwyczaiłem.
No. No dupa pierdziele. No naprawdę!
<laughs> Dupa wiedzie?
<laughs>
<laughs> Oj, bot ginie. No.
Jest! Coś wygrałem w końcu.
Czemu mnie blokujecie, porówy?
Boska broń. Co ty się we mnie wbiegł?
Idę szlugi. Mama cię kocha.
Bruh.
To ty tam szepczesz?
<laughs> Co tam szczekasz?
Wow!
Bo co się stało?
Co to było? Właśnie nie wiem. Cześć, bot Joe. <laughs>
O, jak ja zginąłem?
Od ska skakania.
O, ta.
O ty. O.
O, jak się na ten jeden klocek wywaliło. Okej.
A ty masz taki pato, tam spadałeś i ci przyniosło tego.
No ale czemu mnie...
Co?
O.
Bruh. No bez jaj!
<laughs> E?
<laughs>
E.
Nie, to nie było szans.
A ja taki.
What the hell, jak ta korona mu ten... Ta korona nie jest w jego odpowiednim miejscu. Czemu, on, czemu ty masz na plecach koronę?
Poduba! Pajabasy!
Czemu ja jestem taki wolny?
Daj koronę! <laughs> No co, co?
Eh, no nie.
O nie, no.
Nie, nie doskoczyłem! Okej. Dobra. O, Miki doskoczył tam, źle było.
Jeszcze mnie przeteleportowało.
Bombowy berek.
O, bot włożył God Moda.
U. U.
Nie spodziewałem się, że...
U.
Nie wiedziałem, że jest taka podłoga.
S?
<laughs> O! O Boże!
Kurna. Czemu wy mnie blokujecie?
Ja się tepłem, zginąłem.
Szymon, nie blokuj mnie!
Ja ci nie blokuję, to nie ja byłem.
No, duchem.
To akurat mógł być bot. Wielka ekipa sprzątająca. O, dzięki Szymon.
No jak ty zawsze to wygrywasz? Kurwa. Nie mogę.
Wielki sprzątacz.
No. Ja będę, ja będę tym, ja... Yy... Kurde. Jak to się nazywa? Sprzątaczem, o.
Kurna, o!
Będę, wo będę woźnym! I koszykarzem zarazem.
No przecież ci da...
<laughs>
O.
W końcu!
No pierdupa.
Zdobyłem punkta.
O, przeskoczył nas, a nas przeskoczył. No, serio? Jestem przy Szymonie, nie zabieram piłki.
No to co, to się buguje.
Łap! No, trochę tak.
No nie.
Zapomniałem o tym.
No co jest?
Bot zaraz sprawił.
Mikołaju.
<laughs> Dupa Jasiu karuzela. No nie, Max, nie możesz!
Brawie, bocie.
O ty kurwa.
Dobra, dwa razy. Nie, nie może!
Nie!
Będziemy mieli we dwóch pięć punktów. No.
Eee, a są tu. Dobra, trzeba zaherować teraz. No, no, no melty.
No, no, wcale nie tryhardowałeś.
No melty. Skocz się.
Bot zaraz umrze. A nie. No skoczcie. No hop.
No czemu, a czemu Maxowi się nic nie zapada prawie?
Skoczyłem. O tym mówię, dlatego ja tego typu nie biorę.
O. Teraz się zapada. Maxowi. O. <laughs> O fuck! No nie, czemu?
Wlazłeś w ten, wlazłeś w ten trójkąt, ten czerwony X. Bra. No nie, no Szymon tu na mnie.
Tak, ja wygrałem.
O Boże.
Bot powiedział, że miał laga.
Co? Co? <laughs>
Fuck! <laughs> Bro. No.
No nie, on, on, on nadrobił.
No, ale gania masz, właśnie.
Okej.
Ja sam co ja?
Okay. <laughs> Chodź ty, Szymon. No i nice, Miki wygrał.
A, S!
My się biliśmy, a Miki wygrał.
Tak.
<laughs>
O kurde. Co to było za taka dziwna dziurka? Bruch?
No, dupka.
O nie.
Dupa Jasiu.
Bocie, suń się!
<laughs>
No żart chyba jakiś!
Aha, ja zginąłem, skakałem cały czas.
O. <laughs>
Bra. Bot sam spadł.
No nie.
Nie wiem, czemu ta koszykówka jest tak często. O nie! Wykiwał nas!
O!
A nie, jednak nie. Bra.
No nie! Dawaj piłkę!
No co? Jak?
A! Jest! Udało mi się.
No kurwa, boć pierdzielony. No a!
Jezus Maria. Jest! Dobra. Nie? What?
E?
Co?
Ja jestem. Robię swoją postać.
No co?
<laughs> Wsad! <laughs>
Tak, miałem nobody wins, jak wygraliśmy dwójkę W T F.
The developer asked me to say,
Nie!
To jest fajne. O, nie, że tam...
Super hot.
Nie na tej mapie! To jest fajne, ale nie na tej mapie.
No dajcie mi się ruszyć!
Ludzie się!
<laughs> Dajcie mi się ruszyć!
A to bot wykopany? O mój Boże, nie!
Puta!
O!
<laughs>
Co? O matko!
Miki!
Wiem.
To się zlutowało.
Green wins.
Ten krzyk! Ten krzyk! Ja to sobie później zapiszę, będę miał to na, na stałe. Na pamiątkę. No Szymon, chodź do mnie. <laughs>
<laughs> Bruk. Szymon, wypierdalaj.
Nie.
Tak. Idź sobie!
<laughs>
No Szymon!
Bra. Łamatko!
Blue wins.
Kopa ci sprzedam dzisiaj.
Tak, bo jak sprzedać ci może, że...
Rozwalę cię w ping-ponga.
To już nie w piłkę nożną.
Nie, bo nie chcą ze mną grać.
Ale tak.
Nie, bo są jakieś słabe piłkę, na pewno.
Five, four, three, two, one. Blue wins.
No proszę.
Rocket Run.
No nie lubię tego.
Ready?
Czemu ja to wziąłem? Co ja to najlepsze wziąłem?
To lubię.
No na tej mapie jest spoko, jeśli o to chodzi.
O Boże.
Ue.
A ja zginąłem, to fajnie, fajne hitboxy.
O fuck. No naprawdę! Oj, Max chyba ginie.
No. <laughs> Bo zobaczyłem, że mam mało tego życia.
Nie, ta gra ma, ta gra ma fajne hitboxy.
Nie, widzi nie widziałem.
Ej, ta gra jest głupia.
Zobaczę sobie potem.
Ej.
Speed Run.
Ej, ta gra jest pierdolona. Norbert? Dzięki.
Spoko.
<laughs> Nie ma sprawy. Do usług.
No bo to przejdzie, bo to jest skryptowane już.
No tak, popatrz, on to ta, on akurat dokładnie wie, co ma robić, nie? Albo nie, albo prawie dokładnie.
A może nie?
Five, four.
Co?
Nie no, to nie, no przecież jest przez podłogę, no to jasne, że oskryptowane.
Pink wins.
Przynajmniej but jakiś punkt będzie, zdobędzie, nie?
Ready? Go.
O bo... Dzięki.
Aha! Byłem przed, przed botem, to tak to wziąłem.
No przecież... Aha.
No przecież Max to wygrał.
<laughs> Mikisio? A nie, Trzymusio.
A nie chcę mi stoję miejscu się nie chce, kurwa.
Five, four, three, one.
Bro. No nie! Dobra, nie ma.
A byłem, byłem przed botem, tak by wziął, bot wziął pierwszą koronę, nie?
Dobra widzowie, siódmego odcinka nie będzie.
Co to było, Szymon?
Ready?
O nie, znowu?
<laughs> Proste.
Miki, wygraj. Ło!
<laughs>
Nie!
O!
Miałem lagi.
No, znaczy ja też miałem lagi, widziałem, co tam się stało.
Max nie może być trzeci.
Bomb tag. Ready?
Ani drugi, ani pierwszy.
Dotknąłem bota!
No jak ty? Jak ty mi to przekazywałeś niby?
Win.
To masz lagi, dziwne.
Jak ty byłeś ode mnie dziesięć metrów.
A ja...
Rocket run. Ready? Go.
I czemu ja zawsze mam pierwszy?
Szymon ginie. Ja pierdolę.
O!
Jak on to przeżył? <laughs>
Co?
Speed ready? Go.
Max, biegaj.
Nie, daję, daję wam szansę wygrać jeszcze.
Five,
Kurwa.
Bro.
two, one.
<laughs>
Pink wins.
Dobra. Okej, dobra.
No to musisz chyba tak jeszcze z pięć szans dać.
No to...
Hmm. Ready?
Ja już dałem pięć szans wystarczająco, albo mniej trochę, nie wiem. Ale i tak wystarczy.
Głupi bot. O chuj.
Co, bo był, bo mi ten. Tylko blokuje.
Bocie!
Jezu, Szymon, uważaj!
Jakby, jak tam Szymon by wskoczył? No dobra, odcinamy tą część. Bocie ty! Czemu ten bot jest taki denerwujący na dłuższą metę? O nie.
Oj chuj. No, nie chciałem tu.
No to teraz moja kolej.
A! Myślałem, że ja jestem teraz do boskiej.
O, co?
No! E, a, e!
The blue player wins.
<laughs> Miki ten na krawędzi biegał, nie? Życie na krawędzi.
Na krawędzi życia.
<laughs> To mnie jara, to mnie kręci.
<coughs> To G G to było, było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym za, za sześć miesięcy. U,
No.
Ciała.
u, zgaduję, że Uno się prędzej pojawi.
Elo. Elo.
Ręka.